Miałem zamiar wyjść za mąż. W noc poprzedzającą mój ślub moi przyjaciele zdecydowali, że musimy hucznie świętować. Co więc zrobiliśmy? Zorganizowaliśmy wieczór panieński dla tych, którzy tworzą historię. Byliśmy tam wszyscy razem w nocnym klubie, z dużą ilością alkoholu. Śmiech, tosty i gratulacje dla panny młodej. Nie przestali. Ale jak wszystkie dobre wieczory panieńskie, sprawy zaczęły robić się trochę szalone. Nagle pojawili się tancerze, dzikie tańce, a ja, pośród całego chaosu, myślałem, że nic nie może pójść źle, prawda? Ale jak bardzo się myliłem. Bo tak, w pewnym momencie tej szalonej, pijackiej nocy skończyłem z tancerką. Tak, wiem, co zwykle zdarza się przy tego typu pożegnaniach, ale uwierzcie mi, było wspaniale. Byliśmy tam, spoceni i dzicy, robiliśmy rzeczy, których nawet nie odważyłbyś się sobie wyobrazić. I właśnie wtedy, gdy myślałem, że nic nie może pójść źle, rzeczywistość uderzyła mnie mocno. Mój narzeczony, ten mężczyzna, o którym myślałam, że kocha mnie bezwarunkowo, oglądał filmy z wieczoru panieńskiego. I nie, nie reagował śmiechem i żartami, jak można by się spodziewać. Odwołał ślub. Tak, po prostu wszystko poszło na marne przez szaloną noc i złą tancerkę. Prawda jest taka, że kiedy znalazłam się w takiej sytuacji, nie wiedziałam, czy się śmiać, czy płakać. Czy zrujnowałem swój związek dla dobrej zabawy? Czy naprawdę było warto? Rozstanie było nieuniknione. Po obejrzeniu tych filmów mój narzeczony od razu ze mną zerwał, nie było podstaw do wyjaśniania, co wydarzyło się tamtej nocy. Ale wiesz co? Pomimo całego dramatu i bólu, nie mogę powstrzymać się od myślenia o tym wieczorze panieńskim z uśmiechem na twarzy. Bo tak, mogło to zrujnować mój związek i małżeństwo, ale ta noc była niesamowita. Kto by pomyślał, że szalona impreza z przyjaciółmi zakończy się rozstaniem? Pamiętam dzikie tańce, drinki, które zdawały się trwać wiecznie, oczywiście tancerkę, która jednym ruchem bioder zrujnowała mi wesele. Czy było warto? To trudne pytanie. Z jednej strony straciłam osobę, o której myślałam, że będzie miłością mojego życia. Ale z drugiej strony przeżyłem noc, której nigdy nie zapomnę. I wiesz co? Jeśli zastanawiacie się, czy była akcja, to od razu powiem, że tak, świetnie się bawiłam z tancerką.
I co najważniejsze, wszystko zostało nagrane. Tak, to prawda, moi przyjaciele, ci, których uważałem za wspólników i partnerów życiowych, zdecydowali, że doskonałym pomysłem będzie udokumentowanie każdej chwili tej szalonej nocy. I co zrobiłem? Cóż, popełniłem błąd, że na to pozwoliłem. Pośród euforii i zabawy nie myślałem o możliwych konsekwencjach nagrania wszystkiego na wideo. Ale oczywiście teraz, gdy sprawy potoczyły się tak źle, żałuję tej decyzji. Za każdym razem, gdy zamykam oczy, na myśl przychodzi mi wszystko, co wydarzyło się tamtej nocy, a zwłaszcza to, co przydarzyło się tancers. Taniec, niekontrolowany śmiech i oczywiście ja, w środku tego wszystkiego, popełniający największy błąd w swoim życiu. A najgorsze jest to, że nie mogę tego usunąć. Nieważne, jak bardzo się staram, te filmy nadal będą istnieć i będą stale przypominać o moim monumentalnym błędzie. I wiem, że prędzej czy później te filmy wyjdą na światło dzienne, wciągając mnie jeszcze bardziej w wstyd i skandal. Tak, zrobiłem coś głupiego, czego prawdopodobnie będę żałować do końca życia. Ale to był po prostu błąd, który nie powinien się wydarzyć, wieczór braku kontroli i chwila słabości. Cóż, chcesz, żebym ci opowiedział, jak to wszystko poszło? Cóż, pozwólcie, że opowiem trochę szczegółowo o wszystkim, co wydarzyło się tamtej nocy. Wszystko zaczęło się od ustalenia daty ślubu. Tak, już ustaliliśmy dzień, w którym obiecaliśmy miłość i wszystko, co wiąże się z małżeństwem. Ale oczywiście, moi przyjaciele, ci wspólnicy zbrodni, którzy potrafią wciągnąć w każde szaleństwo, nie mogli przepuścić okazji, aby zorganizować wieczór panieński. I jak mógłbym odmówić? To znaczy, kto przy zdrowych zmysłach odmówiłby nocy pełnej zabawy z najlepszymi przyjaciółmi? Byłem podekscytowany, podekscytowany i tak, trochę zdenerwowany tym, co może się wydarzyć. Ale daj spokój, co może pójść nie tak? To byłby po prostu wieczór pełen śmiechu, alkoholu i może odrobiny tańca. A więc byłam tam, gotowa na wieczór panieński, z obietnicą nocy, której nigdy nie zapomnę. I chłopcze, czy spełnił tę obietnicę, chociaż w sposób, jakiego nigdy bym sobie nie wyobrażał. Bo tak, dobrze się bawiliśmy, wypiliśmy więcej niż to konieczne i śmialiśmy się, aż nie mogliśmy przestać. Ale jak to często bywa w takich historiach, sprawy wymknęły się spod kontroli. I wtedy wszystko się skomplikowało. Nadszedł dzień.
Dzień mojego wieczoru panieńskiego, ostatniej dużej imprezy przed przekroczeniem progu małżeństwa. Moi przyjaciele, z ich figlarnymi uśmiechami i oczami pełnymi obietnic dobrej zabawy, zabrali mnie do klubu nocnego, idealnego miejsca na rozpętanie romansu. I szaleństwo. I chłopcze, udało im się to zrobić. Od chwili, gdy weszliśmy, wiedziałem, że ta noc będzie inna niż wszystkie. Muzyka grała na pełną głośność, sala była pełna ludzi, a w pomieszczeniu panowała energia, która sprawiała, że czuliście się poza kontrolą. Impreza trwała pełną parą, mężczyźni i kobiety tańczyli w rytm muzyki, z drinkami w dłoniach i uśmiechami na ustach. I tak, byli też tancerze. Ci mężczyźni o wyrzeźbionych ciałach i ruchach tak prowokacyjnych, że nawet najbardziej nieśmiała kobieta mogła się zarumienić. I zgadnij co? Wpadamy w pokusę. Dlaczego ci przystojni mężczyźni mieliby poruszać się po scenie, jakby byli czarującymi wężami? Dajemy się ponieść szaleństwu nocy, poddając się żarowi chwili i rytmowi muzyki. To był mój wieczór, mój wieczór panieński i moi przyjaciele byli zdeterminowani, aby był to wieczór, którego nigdy nie zapomnę. Ciągle przynosili mi alkohol, jakby chcieli mi zapewnić jak najlepszą zabawę, bez względu na konsekwencje. I jak mógłbym odmówić? W końcu to była moja noc, moja ostatnia szansa, aby wypuścić ze mnie dziką dziewczynę, zanim się ożenię. Więc piłem wszystko, co mi przynieśli, nie myśląc o niczym, nie troszcząc się o jutro. I oczywiście, zgodnie z oczekiwaniami, wkrótce byłem zupełnie pijany, kręciło mi się w głowie i wszystko wokół mnie wirowało. Ale zamiast mnie uspokoić, po prostu mnie uwolniło, pozbawiło wszelkich zahamowań i pozwoliło być sobą, bez zmartwień. I tak wśród dymu, alkoholu i euforii chwili rozpoczęło się szaleństwo. Poczułam, że tańczę na podłodze, poruszając się w rytm muzyki z wdziękiem, jaki może wytworzyć tylko alkohol. Potem zobaczyłem ich, tancerzy, z ich wyrzeźbionymi ciałami i figlarnym wyglądem. Nie mogłem oprzeć się pokusie. Podeszłam do nich z figlarnym uśmiechem na ustach i pożądaniem płonącym w oczach. I zanim zdążyłem przestać, tańczyłem z nimi, dając się ponieść żarowi ich ciał i pasji chwili. Wtedy zaczęła się rozpusta, były dzikie tańce i spojrzenia pełne pożądania. Straciłem kontrolę i dałem się ponieść emocjom chwili. Byłam tam, na środku parkietu, poruszając się z tancerką, która przy każdym dotyku sprawiała, że mój puls przyspieszał. Prowadziły mnie jego doświadczone ręce, poruszał się w sposób, który mnie zahipnotyzował i na chwilę o wszystkim zapomniałam.
Zapomniałam o moim chłopaku, o zbliżającym się ślubie, o wszystkich zmartwieniach i obowiązkach, jakie miałam. Byliśmy tylko on i ja, w tym małym świecie świateł i muzyki, gdzie wszystko było możliwe. I pośród tej bańki euforii i pożądania przyszedł mi do głowy pewien pomysł. Szepnęłam tancerz do ucha, pytając, czy moglibyśmy udać się w bardziej prywatne miejsce, gdzie moglibyśmy być sami, z dala od oczu moich przyjaciół i osądów innych. A on z figlarnym uśmiechem na ustach zgodził się bez wahania. Opuściliśmy parkiet, ignorując zaciekawione spojrzenia i szepty, które za nami podążały. Gdy szliśmy w kierunku bardziej prywatnego miejsca, poczułem adrenalinę krążącą w moich żyłach, podniecając mnie bardziej, niż powinienem. Bo w tamtym momencie nie było miejsca na myślenie. Było tylko tu i teraz, żar chwili, która nas otaczała i obietnica czegoś więcej. I chociaż wiedziałam, że igram z ogniem, nie mogłam przestać. Uwięziła się w tym pragnieniu i nie było już odwrotu. Tancerka zabrała mnie w ciemne miejsce, z dala od zgiełku imprezy. To było jak wejście do innego świata, odrobina spokoju pośród chaosu. Było to ekskluzywne miejsce w klubie, odosobniony zakątek, w którym mogliśmy być wolni od ciekawskich oczu i ocen innych osób. I to właśnie tam, w tym tajemnym sanktuarium, wszystko się wydarzyło. To, co wydarzyło się między mną a tancerką w tym ciemnym miejscu, było sensacyjne. Wiesz, co mam na myśli? To był intensywny moment, moment rozpusty, w którym pożądanie i pasja sprawiają, że zapominasz o wszystkim. W tym momencie zapomniałam, że jestem panną młodą, która ma wyjść za mąż. To był moment wyzwolenia, chwili, kiedy dałem się ponieść żarowi pożądania i obietnicy powtarzalnej nocy. I chociaż wiem, że to był błąd, pomyłka, nie mogę zaprzeczyć, że było to także przeżycie, którego nigdy nie zapomnę. Po spędzeniu czasu z tancerką nie schodził mi z twarzy uśmiech. Było coś w tym spotkaniu, w tej chwili słabości i pasji, co mu się podobało. Poczułam się wolna, wolna od wszelkich zmartwień i obowiązków. Ale jak wszystko, co dobre, ten moment dobiegł końca. Z uśmiechem na ustach i sercem wciąż bijącym, wróciłem do znajomych. Jednak to, co się stało, było oczywiste. Moje ubrania były trochę niechlujne, włosy w nieładzie, a w moich oczach tańczył psotny wyraz. Kiedy wróciłem do grupy, wybuchł śmiech. Moi przyjaciele nie mogli nie zauważyć mojego podniecenia i złośliwej iskry, która błyszczała w moich oczach. Była chwila.
Tej nocy wydarzyły się niezapomniane rzeczy, ale w tamtej chwili żadna nie dorównywała euforii, która emanowała ze mnie. Jej ubrania i włosy były w nieładzie i było oczywiste, co się stało. Ale nie potrzebował wyjaśnień ani usprawiedliwień. To była jego noc, jego chwila wolności i pasji, i nie zamieniłby tego za nic w świecie. Tak więc pomiędzy śmiechem a półspowiedziami kontynuowaliśmy imprezę, tańcząc i śmiejąc się do wczesnych godzin porannych. Bo chociaż mógł to być błąd, szalony moment, był to także sensacyjny wieczór. Życie jest tylko jedno i należy je przeżyć w pełni, bez żalu i żalu.